Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Taniec brzucha z Tahirą. Dzisiaj zajmiemy się naszą klatką piersiową i spróbujemy w niej wykonać koło. Od razu zaznaczę, że ta górna część ciała jest nieco trudniejsza do rozruszania, dlatego że na co dzień zazwyczaj nie wykonujemy nią jakichś skomplikowanych ruchów, podczas gdy biodra gdzieś tam zawsze nam działają, bo coś tam nam się zawsze w tych bioderkach pokiwa czy pokołysze. Natomiast do klatki trzeba troszkę dotrzeć, ale nie zniechęcajcie się, wystarczy próbować, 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 aż w końcu ruchy nam w pewnym momencie wskoczą na miejsce. Warto jednak robić to świadomie i dzisiaj sobie wytłumaczymy właśnie, jak po kolei rozłożyć sobie te ruchy w klatce, żeby one nam dobrze działały. Będziemy korzystać z ruchu, który pojawił się w lekcji numer 1, więc jeżeli nie miałyście okazji jej jeszcze widzieć, to zapraszam Was do tego, żebyście tam wróciły. Tutaj na górze będziecie mieć link do tej lekcji, także można kliknąć i sprawdzić, co tam się działo, żeby móc już swobodnie uczestniczyć w tej lekcji. Ok, czyli zaczynamy sobie od jednego ruchu, który jest nam potrzebny, a jeszcze go nie znamy i będzie to ruch klatką piersiową do przodu i z powrotem. Wygląda to w taki sposób, że klatka piersiowa z naszej już ładnie wyciągniętej pozycji wędruje nam jeszcze bardziej do przodu i wraca. I do przodu i wraca, i do przodu i wraca. I na co tutaj zwrócić uwagę? Po pierwsze działamy mięśniami, które znajdują się za klatką piersiową wzdłuż kręgosłupa, czyli to są te mięśnie, które czujecie, jak rano przyciągacie się wstając z łóżka. To są właśnie te partie mięśni, które chcemy uruchomić, żeby wypchały nam klatkę do przodu. Czyli znowu nam działa taka szuflada, którą wyciągamy, tak samo jak na boki, tylko teraz wyciągamy ją do przodu i wsadzamy z powrotem i znowu do przodu i wsadzamy z powrotem i do przodu i wsadzamy z powrotem. Czyli staramy się działać na mięśniach, natomiast brzuch, nie brzuch, tylko bioderka, a dokładniej rzecz ujmując, nasza miednica zostaje w izolacji i ramiona, ręce zostają w izolacji. Co to dla nas oznacza? Że jeżeli klatka wychodzi nam do przodu, to nie otwieramy przy tym miednicy, czyli nie robimy takiego ruchu, że wszystko nam się tutaj otwiera, tylko miednica cały czas zostaje w tej naszej pozycji, czyli z ogonkiem podwiniętym i działa nam tylko klatka do przodu, do przodu. Klatka, żebra wychodzą do przodu, tutaj nam się otwiera ta część przy splocie słonecznym i tak samo ramiona. Nie robimy tak zwanych skrzydełek, czyli nie otwieramy klatki z ramion.
Tylko staramy się otwierać ją z mięśni. Możecie sobie położyć na kolcach biodrowych ręce, zrobić sobie taką ramę w takiej pozycji na ochroniarza przed klubem, tak? I teraz z tej pozycji chcemy wyjść klatką, jednocześnie cały czas pozostając łokciem do boku, czyli wychodzę do przodu, wracam, wychodzę ze swojej ramy ciała i wracam do mojej pozycji neutralnej. Wychodzę do przodu, wracam, wychodzę do przodu, wracam, wychodzę do przodu, wracam, wychodzę do przodu, wracam i nigdy się nie zapadam, czyli nigdy nie przyciskam tego ruchu całkiem do tyłu, tylko zawsze wracam do tej mojej pozycji neutralnej. Czyli mam przód, powrót, przód, powrót, przód, powrót, przód, powrót, przód, powrót, przód, powrót. I kółeczko najłatwiej jest zrobić, zaczynając sobie od 4 punktów w ciele, gdzie 2 to są właśnie te punkty z naszej pierwszej lekcji, czyli bok, bok, bok i bok. I kolejne 2 to jest nasz przód, powrót, przód, powrót. I lecimy sobie po kolei te punkty, tworząc kwadrat, prostokąt czy jakąś tam inną czworoboczną, w miarę równą figurę w klatce piersiowej. Czyli wysuwam klatkę do boku, przechodzę do przodu, przenoszę się na drugi bok i wracam do neutralnej pozycji. I znowu bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót. Miednica cały czas jest w jednej pozycji pode mną. Staram się izolować ten ruch od ramion, czyli mocno pracują nam wszystkie tutaj mięśnie z tyłu. Bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót. I to samo druga strona. Bok, przód, bok, wróć. Bok, przód, bok, wróć, bok, przód, bok, wróć, bok, przód, bok, wróć. I jeszcze raz od prawej. Bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót. I teraz te 4 punkty mogę połączyć sobie jedną ciągłą linią, tworząc w ten sposób już nie kwadrat, tylko płynne kółeczko. Punkty nam zostają te same, zmienia nam się tylko sposób przenoszenia między nimi. Czyli mam bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót. Raz i raz.
I raz, i raz. I koło. Miednica cały czas pod nami, ten przód cały czas staramy się poczuć z tyłu mięśnie, wyizolować od ramion, żeby ręce nam się tutaj nie otwierały, tylko zostawały w miejscu. Koło, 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 koło. Hop i hop, i hop. I druga strona to samo. Bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót, bok, przód, bok, powrót, koło. I koło. I hop. I hop. I raz. I dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. I możemy sobie spróbować po dwa koła w jedną stronę i po dwa odbijamy w drugą stronę. Czyli mamy raz i dwa, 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 raz i dwa. I troszkę szybciej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I raz, dwa, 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 raz, dwa. I tak wyglądają nam kółeczka w klatce piersiowej. Płaszczyzna cały czas równolegle do podłogi, podobnie jak koła biodrami, które robiłyśmy w poprzednim filmie. Wszystkie linki zostawię Wam również w opisie pod tym filmem, także możecie bez problemu wrócić do poprzednich lekcji. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, udało Ci się zrobić kółeczko klatką piersiową, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić nowych filmów oczywiście. Natomiast jeżeli coś jeszcze jest niejasne, masz jakieś wątpliwości, zostaw komentarz pod filmem, postaram się objaśnić, co zrobić, żeby doprowadzić te ruchy do porządku i żeby wyglądały tak, jak powinny wyglądać. Jeżeli jesteś zainteresowana kursem tańca brzucha dla początkujących od A do Z, czyli większą ilością ćwiczeń, obszerniejszymi tłumaczeniami, podstawowymi figurami, krokami, kombinacjami i w końcu choreografią, to zapraszam Cię serdecznie na taki właśnie kurs tańca brzucha dla początkujących do mojej szkoły tańca orientalnego online. Link znajdziesz w opisie na dole, więc wystarczy, że klikniesz i tam dowiesz się wszystkiego. Zapraszam Cię również tutaj na mój kanał. Za tydzień pojawi się nowy filmik z kolejną podstawową figurą. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia. Pa!